Jeśli urodziłeś się w któryś z tych dni, dowiedz się, że możesz być jednym z wybranych. Pamiętaj, że data 5 jest jedną z najważniejszych. Subskrybuj kanał i zostaw lajka. Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dziś wyruszamy w fascynującą podróż, by odkryć głębokie i duchowe znaczenie kryjące się za naszymi datami urodzenia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że dzień twojego przyjścia na świat mógł być nie tylko zbiegiem okoliczności, ale częścią większego boskiego planu? Wspólnie zbadajmy, jak Bóg w swojej nieskończonej mądrości mógł wybrać konkretny moment twoich narodzin w szczególnym celu. Boski plan dla twojego życia. Zanim zagłębimy się w konkretne daty, kluczowe jest zrozumienie, że Bóg ma intymną wiedzę i celowy plan dla każdego z nas. Pismo Święte objawia nam tę prawdę w głęboki i poruszający sposób. W Księdze Jeremiasza 1:5 czytamy: Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię, nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię prorokiem dla narodów, ustanowiłem Cię. Te potężne słowa pokazują nam, że na długo przed naszym pierwszym oddechem w tym świecie Bóg już znał nas głęboko i miał konkretny cel dla naszego życia. Pomyśl o tym przez chwilę. Stwórca Wszechświata, który umieścił gwiazdy na niebie i wyznaczył bieg rzek, również starannie zaplanował szczegóły twojego istnienia. To obejmuje dokładny dzień, w którym się urodziłeś. Ewangelia Łukasza 15:3-7 przedstawia nam przypowieść o zagubionej owcy, gdzie Jezus mówi: Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie. Ten fragment przypomina nam o niestrudzonym miłości i indywidualnej uwadze, jaką Bóg ma dla każdego z nas. Tak jak pasterz zna i ceni każdą owcę ze swojego stada, tak Bóg zna i ceni każdy szczegół twojego życia, w tym dzień twoich narodzin. W Ewangelii Łukasza 12:7 Jezus zapewnia nas: nawet wszystkie włosy na waszej głowie są policzone. Nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Wyobraź sobie poziom intymności i troski, jaki to reprezentuje. Jeśli Bóg troszczy się nawet o włosy na naszej głowie, z pewnością głęboko interesuje się dniem, w którym przyszliśmy na świat. Psalm 139:16 jeszcze głębiej oddaje to uczucie. Oczy Twoje widziały me czyny i wszystkie są spisane w Twej księdze. Dni określone zostały, chociaż żaden z nich jeszcze nie nastał. Ten werset objawia nam, że Bóg nie tylko znał nas przed narodzinami, ale także zaplanował każdy z naszych dni, w tym oczywiście pierwszy z nich.
Te fragmenty biblijne zachęcają nas do spojrzenia na nasze życie, a szczególnie na nasze daty urodzenia w nowym świetle. Nie jesteśmy kosmicznymi przypadkami ani produktami losowości. Jesteśmy celowymi stworzeniami kochającego Boga, który zna nas intymnie i ma unikalny cel dla każdego z nas. Duchowe znaczenie konkretnych dat. Teraz, gdy ustanowiliśmy tę biblijną podstawę, zbadajmy możliwe duchowe znaczenie niektórych konkretnych dat urodzenia. Pamiętaj, że te znaczenia są interpretacjami opartymi na biblijnej symbolice i duchowych tradycjach, ale najważniejsze jest to, jak ty osobiście łączysz się z Bogiem i rozumiesz Jego cel dla twojego życia. 1 stycznia. Nowe początki i pionierskie przywództwo. Jeśli urodziłeś się 1 stycznia, powinieneś wiedzieć, że twoja data urodzenia niesie potężną symbolikę nowych początków, przywództwa i pionierstwa. Tak jak rok zaczyna się tego dnia, twoje życie może być naznaczone szczególną zdolnością do rozpoczynania nowych projektów i prowadzenia innych w innowacyjnych kierunkach. To znaczenie odzwierciedla moc stworzenia i odnowy, którą znajdujemy na samym początku Biblii, w Księdze Rodzaju 1:1. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Tak jak Bóg rozpoczął swoje dzieło stworzenia, ty możesz mieć szczególne powołanie do rozpoczynania nowych rzeczy w Królestwie Bożym. Jeśli to twoja data urodzenia, zastanów się, jak możesz wykorzystać ten dar przywództwa i innowacji, aby służyć celowi Bożemu. Możesz być powołany do bycia pionierem w wierze, otwierając nowe ścieżki, którymi inni mogą podążać ku Chrystusowi. 3 marca. Duchowa percepcja i boskie powołanie. Urodzeni 3 marca mogą mieć szczególne połączenie z duchową percepcją i boskim powołaniem. Ta data przypomina nam o Księdze Wyjścia 3:3, gdzie Mojżesz widzi płonący krzew. Wtedy Mojżesz pomyślał: podejdę, żeby się przyjrzeć temu niezwykłemu zjawisku. Dlaczego krzew się nie spala? Tak jak Mojżesz był w stanie dostrzec Boże wezwanie w unikalny sposób, ty możesz mieć szczególną wrażliwość na rozpoznawanie głosu i kierunku Boga w swoim życiu. Ta data urodzenia może wskazywać na powołanie do szczególnej służby lub głębokiego duchowego powołania. Jeśli urodziłeś się tego dnia, zastanów się, jak możesz rozwijać i wykorzystywać ten dar duchowej percepcji. Możesz być powołany do bycia orędownikiem, duchowym doradcą lub kimś, kto pomaga innym rozeznać Boże powołanie w ich własnym życiu.
5 maja. Łaska i boska przychylność. Ci, którzy urodzili się 5 maja, mogą doświadczać szczególnego połączenia z łaską i boską przychylnością. Ta data przywołuje nam na myśl Psalm 5:12. Bo Ty, Panie, będziesz błogosławił sprawiedliwemu. Otoczysz go łaską jak tarczą. Jeśli to Twoja data urodzenia, możesz w namacalny sposób odczuwać Bożą ochronę i błogosławieństwo w swoim życiu. Nie oznacza to, że nie będziesz stawiać czoła wyzwaniom, ale możesz doświadczać Bożej łaski w unikalny i potężny sposób. Zastanów się, jak możesz nie tylko otrzymywać tę łaskę, ale także być jej kanałem dla innych. Jak możesz dzielić się przychylnością, którą Bóg ci okazał, z tymi, którzy cię otaczają. 7 lipca. Duchowa doskonałość i pełnia. Liczba 7 jest często kojarzona z doskonałością i pełnią w Biblii. Jeśli urodziłeś się 7 lipca, twoje życie może być naznaczone poszukiwaniem duchowej doskonałości i pragnieniem zobaczenia wypełnienia się Bożych planów. W Apokalipsie 1:20 widzimy liczbę 7 użytą symbolicznie. Co do tajemnicy 7 gwiazd, które ujrzałeś w mojej prawej ręce, i co do 7 złotych świeczników, 7 gwiazd to są aniołowie 7 kościołów, a 7 świeczników to jest 7 kościołów. Urodzeni w tej dacie mogą mieć szczególne powołanie do poszukiwania duchowej dojrzałości i pomocy w realizacji Bożych planów. Może to przejawiać się w służbie nauczania, uczniostwa lub duchowego przywództwa. 5 września. Mądrość i zrozumienie czasów. Liczba 9 jest często kojarzona z mądrością i rozeznaniem w tradycji biblijnej. Jeśli urodziłeś się 9 września, możesz mieć szczególny dar zrozumienia czasów i duchowych sezonów. Księga Koheleta 3:1 mówi nam: wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. Ci, którzy urodzili się w tej dacie, mogą mieć unikalną zdolność do rozeznawania Bożych czasów i sezonów, zarówno w swoim własnym życiu, jak i w życiu innych. Jeśli to twoje urodziny, zastanów się, jak możesz wykorzystać tę mądrość do kierowania i doradzania innym, pomagając im nawigować przez różne etapy i wyzwania ich duchowych podróży. 25 grudnia. Miłość, poświęcenie i służba. Urodzenie się 25 grudnia, w datę, w którą obchodzimy narodziny Jezusa, niesie potężną symbolikę miłości, poświęcenia i służby innym. Ta data przypomina nam o Ewangelii Jana 3:16. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jeśli urodziłeś się w tym dniu, możesz czuć szczególne powołanie do odzwierciedlania miłości i poświęcenia Chrystusa w swoim własnym życiu.
Może to przejawiać się w compassionate sercu, duchu hojności i głębokim pragnieniu służenia innym. Zastanów się, jak możesz wcielić tego ducha miłości i służby w swoje codzienne życie. Jak możesz być odbiciem miłości Chrystusa dla tych, którzy cię otaczają. Odkrywanie znaczenia twojej daty urodzenia. Teraz, gdy zbadaliśmy niektóre konkretne daty, być może zastanawiasz się nad znaczeniem swojej własnej daty urodzenia. Oto kilka sugestii, które pomogą ci odkryć i zastanowić się nad możliwym duchowym znaczeniem dnia, w którym się urodziłeś. Zbadaj wydarzenia historyczne. Wyszukaj w Google znaczące wydarzenia, które miały miejsce w dniu twoich urodzin na przestrzeni historii. Czasami mogą pojawić się zaskakujące wzorce, które ujawniają tematy mogące rezonować z celem twojego życia. Zbadaj biblijną numerologię. Biblia jest pełna numerycznej symboliki. Na przykład liczba 40 często reprezentuje okresy próby lub udręki, jak 40 dni potopu lub 40 lat Izraela na pustyni. Zobacz, czy dzień lub miesiąc twoich urodzin ma jakieś specjalne znaczenie w biblijnej numerologii. Medytuj nad wersetami biblijnymi. Poszukaj wersetów w Biblii, które odpowiadają twojej dacie urodzenia, na przykład Jan 3,16 dla kogoś, kto urodził się 3,16. Zastanów się, jak te fragmenty mogą odnosić się do twojego życia i celu. Módl się o rozeznanie. Proś Boga o objawienie jakiegokolwiek szczególnego znaczenia lub celu związanego z twoją datą urodzenia. Czasami zrozumienie przychodzi poprzez modlitwę i cierpliwą refleksję. Połącz się ze swoją osobistą historią. Pomyśl o tym, jak okoliczności twoich narodzin, w tym data, mogły ukształtować twoje życie i doświadczenia. Bóg często używa naszych okoliczności, aby przygotować nas do Jego celu. Dziel się i dyskutuj. Podziel się swoimi przemyśleniami z zaufanymi przyjaciółmi lub członkami Kościoła. Czasami inni mogą zaoferować perspektywy, których nie braliśmy pod uwagę. Pamiętaj, celem tej eksploracji nie jest ograniczenie Bożego celu dla twojego życia do sztywnej interpretacji daty, ale otwarcie oczu na wiele sposobów, w jakie Bóg może działać w tobie i poprzez ciebie. Zastosowanie tej wiedzy w twoim życiu. Zrozumienie możliwego duchowego znaczenia twojej daty urodzenia nie jest celem samym w sobie. Jest to punkt wyjścia do głębszej podróży samopoznania i dostosowania się do Bożego celu dla twojego życia. Oto kilka praktycznych sposobów zastosowania tej wiedzy. Rozwijaj swoje dary.
Jeśli zidentyfikowałeś możliwe dary lub powołania związane z twoją datą urodzenia, szukaj możliwości ich rozwijania. Na przykład, jeśli twoja data sugeruje dar przywództwa, szukaj sposobów służenia i prowadzenia w swoim kościele lub społeczności. Módl się celowo. Wykorzystaj intuicje, które zyskałeś na temat swojej daty urodzenia jako punkty skupienia w swoim życiu modlitewnym. Proś Boga o prowadzenie w wykorzystywaniu Twoich unikalnych darów dla Jego chwały. Służ z radością. Znajdź sposoby wykorzystania swoich unikalnych darów do służenia innym. Pamiętaj słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza 20:28. Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Szukaj mądrości. Proś Boga o mądrość, aby rozeznać Jego cel w każdym sezonie Twojego życia. List Jakuba 1:5 zachęca nas. Jeśli komuś z was brakuje mądrości, niech prosi o nią Boga, który daje wszystkim chętnie i nie wymawiając, a na pewno ją otrzyma. Żyj celowo. Podejmuj świadome decyzje, które dostosowują Twoje życie do celu, który rozpoznałeś. Niech każda decyzja będzie krokiem w kierunku życia, które chwali Boga i błogosławi innych. Dziel się swoją podróżą. Nie zachowuj dla siebie objawień i błogosławieństw, które otrzymujesz. Dziel się swoim świadectwem z innymi, zachęcając ich w ich własnych podróżach wiary i odkrywania. Ostateczne zaproszenie, drodzy bracia i siostry, kończąc tę refleksję nad duchowym znaczeniem dat urodzenia, chcę zostawić wam zaproszenie i wyzwanie. Zagłęb się w Słowo. Poświęć czas w tym tygodniu na studiowanie wspomnianych fragmentów biblijnych. Medytuj nad tym, jak odnoszą się one do twojego życia i twojego zrozumienia Bożego celu dla ciebie. Módl się celowo. Zarezerwuj moment każdego dnia na modlitwę konkretnie o Boży cel dla twojego życia. Proś o jasność, kierunek i odwagę do podążania za Jego powołaniem. Działaj z wiarą. Zrób konkretny krok w kierunku celu, który rozpoznałeś. Może to być coś małego, ale niech będzie celowe i zgodne z tym, co Bóg ci objawił. Połącz się ze wspólnotą. Podziel się swoimi przemyśleniami z innymi wierzącymi. Dołącz do grupy studiowania Biblii lub znajdź duchowego mentora, który może kroczyć z tobą w tej podróży. Pozostań otwarty. Pamiętaj, że zrozumienie Bożego celu jest ciągłą podróżą. Utrzymuj swoje serce i umysł otwarte na ciągłe prowadzenie Ducha Świętego. Zawsze pamiętaj, jesteś kochany, jesteś wybrany i masz boski cel. Niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego będą z wami wszystkimi, gdy nadal odkrywacie i żyjecie wspaniałym celem, dla którego zostaliście stworzeni.
Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej treści, które pogłębią nasze zrozumienie miłości i celu Boga. Podziel się tym filmem z tymi, których kochasz i którzy mogą być pobłogosławieni tym przesłaniem. Miesiąc naszych urodzin może również nieść duchowe znaczenie. Rozważmy kilka przykładów. Styczeń, nowe początki i odnowa. Urodzeni w styczniu mogą mieć szczególne powołanie do inicjowania zmian i odnowy w swoim życiu i życiu innych. To jak świeży start, który styczeń przynosi każdego roku. Marzec, duchowe przebudzenie. Marzec, miesiąc, w którym często zaczyna się wiosna, może symbolizować duchowe przebudzenie. Osoby urodzone w tym miesiącu mogą mieć dar budzenia duchowego życia w innych. Czerwiec. Jedność i wspólnota. Czerwiec, często kojarzony z ślubami, może symbolizować jedność i wspólnotę. Urodzeni w tym miesiącu mogą mieć szczególny dar budowania relacji i jednoczenia ludzi. Wrzesień. Mądrość i nauczanie. Wrzesień, tradycyjny miesiąc powrotu do szkoły, może symbolizować mądrość i nauczanie. Osoby urodzone w tym miesiącu mogą mieć powołanie do edukacji i mentoringu. Grudzień. Radość i celebracja. Grudzień, miesiąc świętowania narodzin Chrystusa, może symbolizować radość i celebrację. Urodzeni w tym miesiącu mogą mieć dar przynoszenia radości i nadziei innym. Pamiętaj, że te interpretacje są symboliczne i nie powinny być traktowane jako sztywne zasady. Bóg działa w każdym z nas w unikalny sposób, niezależnie od daty naszych urodzin. Twoja data urodzenia, a twoje powołanie. Zastanówmy się teraz, jak możemy połączyć znaczenie naszej daty urodzenia z naszym powołaniem w życiu. Rozpoznaj swoje naturalne talenty. Często dary, które otrzymaliśmy od Boga, są związane z naszym powołaniem. Zastanów się, jakie talenty naturalnie posiadasz. Czy są one w jakiś sposób powiązane z symboliką twojej daty urodzenia? Słuchaj swojego serca. Bóg często przemawia do nas poprzez pragnienia naszego serca. Jakie marzenia i pasje nosisz w sobie? Czy widzisz jakieś połączenie między nimi a duchowym znaczeniem twojej daty urodzenia? Szukaj potwierdzenia we wspólnocie. Czasami inni widzą w nas to, czego sami nie dostrzegamy. Zapytaj zaufanych przyjaciół i mentorów, jakie dary i powołanie widzą w tobie. Czy ich obserwacje rezonują z tym, co odkryłeś o swojej dacie urodzenia? Bądź otwarty na Boże prowadzenie. Pamiętaj, że Bóg może prowadzić cię w nieoczekiwanych kierunkach. Bądź otwarty na Jego głos i prowadzenie, nawet jeśli wydaje się to odbiegać od twoich oczekiwań. Życie z celem. Praktyczne kroki.
Teraz, gdy zgłębiliśmy duchowe znaczenie dat urodzenia i ich potencjalny wpływ na nasze powołanie, zastanówmy się, jak możemy żyć bardziej celowo. Codzienna refleksja. Zacznij każdy dzień od krótkiej modlitwy i refleksji. Zapytaj Boga, jak możesz żyć zgodnie z Jego celem dla ciebie tego dnia. Służba innym. Niezależnie od twojej daty urodzenia, wszyscy jesteśmy powołani do służby. Szukaj codziennych okazji, aby służyć innym z miłością i pokorą. Rozwijaj swoje dary. Poświęć czas na rozwijanie darów i talentów, które Bóg ci dał. Może to być poprzez naukę, praktykę lub służbę w kościele czy społeczności. Bądź wdzięczny. Praktykuj wdzięczność za życie, które Bóg ci dał, w tym za dzień twoich narodzin. Wdzięczność otwiera nasze serca na Boże błogosławieństwa. Szukaj równowagi. Pamiętaj, że życie z celem nie oznacza ciągłego działania.
Szukaj równowagi między pracą, odpoczynkiem i czasem z Bogiem. Pokonywanie wyzwań z Bożym celem. Nieuchronnie napotkamy wyzwania. Oto kilka wskazówek, jak sobie z nimi radzić. Nie porównuj się z innymi. Każdy
Każdy z nas ma unikalną podróż i cel. Nie porównuj swojej drogi z drogą dla ciebie. Bądź cierpliwy. Odkrywanie i realizacja Bożego celu to proces. Bądź cierpliwy i ufaj Bożemu timingowi. Ucz się na błędach. Nie bój się popełniać błędów. Traktuj je jako okazję do nauki i wzrostu. Szukaj wsparcia. Otocz się wspierającą społecznością wierzących. Dziel się swoimi zmaganiami i radościami z zaufanymi przyjaciółmi. Pamiętaj o łasce. Nie zapominaj, że żyjemy pod Bożą łaską. Nie musisz być doskonały, aby wypełnić Boży cel dla twojego życia. Świętowanie twojej unikalnej drogi. Na koniec chciałbym zachęcić każdego z was do świętowania swojej unikalnej drogi. Niezależnie od tego, czy urodziłeś się 1 stycznia, 15 lipca czy 31 grudnia, Bóg ma dla ciebie specjalny cel. Twoja data urodzenia jest częścią twojej unikalnej historii, ale nie definiuje całkowicie twojego przeznaczenia. Pamiętaj słowa z Księgi Jeremiasza 29:11. Jestem bowiem świadomy zamiarów, jakie zamyślam co do was, wyrocznia Pana, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Niech te słowa będą dla ciebie źródłem nadziei i inspiracji, gdy kontynuujesz swoją podróż odkrywania i życia zgodnie z Bożym celem. Zaproszenie do dalszej refleksji. Zachęcam was do dalszej refleksji nad tym tematem. Oto kilka pytań, nad którymi możecie się zastanowić. Jak postrzegasz swoją datę urodzenia w świetle tego, co dziś omówiliśmy? Jakie talenty i dary widzisz w sobie, które mogą być powiązane z twoją datą urodzenia? W jaki sposób możesz wykorzystać te refleksje, aby żyć bardziej celowo w nadchodzącym tygodniu? Pamiętaj, że ta podróż odkrywania jest ciągła.
Bądź otwarty na to, co Bóg chce ci objawić o twoim celu i powołaniu. Zakończenie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, gdy kończymy nasze rozważania nad duchowym znaczeniem dat urodzenia i Bożym celem dla naszego życia, chciałbym zostawić was z kilkoma ostatnimi myślami. Jesteś kochany. Niezależnie od daty twoich urodzin, jesteś bezwarunkowo kochany przez Boga. To jest fundamentalna prawda, na której możesz budować swoje życie. Masz cel. Bóg stworzył cię z konkretnym celem. Twoje życie ma znaczenie i wartość, która wykracza poza to, co możesz sobie wyobrazić. Jesteś unikalny. Twoja data urodzenia, twoje doświadczenia, twoje dary, wszystko to składa się na twoją unikalną tożsamość w Chrystusie. Celebruj tę unikalność. Jesteś w procesie. Odkrywanie i życie zgodnie z Bożym celem to proces. Bądź cierpliwy dla siebie i ufaj Bożemu prowadzeniu. Jesteś częścią większej całości. Chociaż każdy z nas ma indywidualny cel, wszyscy jesteśmy częścią większego Bożego planu. Twoje życie ma wpływ na innych. Niech te prawdy towarzyszą wam w waszej codziennej wędrówce z Bogiem. Pamiętajcie, że każdy dzień jest okazją do życia z celem i do odzwierciedlania Bożej miłości w świecie. Zachęcam was do dalszego zgłębiania tego tematu. Studiujcie Pismo Święte, módlcie się, rozmawiajcie z innymi wierzącymi. Niech wasze zrozumienie Bożego celu dla waszego życia stale się pogłębia i rozwija. Niech Bóg błogosławi każdego z was na waszej unikalnej drodze. Pamiętajcie, że jesteście cenni w Jego oczach, a wasze życie ma ogromne znaczenie w Jego królestwie. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży odkrywania. Niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego będzie z wami wszystkimi. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej treści, które pomogą wam w waszej duchowej podróży. Podzielcie się tym przesłaniem z tymi, którzy mogą potrzebować zachęty i przypomnienia o swoim unikalnym celu w Bożym planie. Niech Bóg was błogosławi i prowadzi. Amen.